Na poprzednim story byłam ładna, ostatnio byłam ładna, więc teraz nie muszę. Cześć, dzień dobry. Przychodzę z informacją tutaj taką, o, że mamy pastę pistacjową. I to są tylko pistacje. To jest tylko pistacja w słoiczku. Tutaj mamy 100% pistacji, mamy białko, mamy błonnik, mamy pyszny smak. Ja już wyjadłam jeden słoik, ale no ja taka jestem, że jak ja widzę pistację, to ja się na to rzucam, ale to nie jest tak, że hype na czekoladę dubajską i ja odwaliło mi. Nie, ja całe życie jem pistację. Jak byłam malutka, to mi dawali pistacje, dawali mi orzechy, nasiona dyni, słonecznika, takie rzeczy, więc ja jestem bardzo orzechowa. Zresztą wiecie, bo na live'ach jem orzechy często zamiast słodyczy. Do czekolady dubajskiej, bo też były takie pytania, do czekolady dubajskiej daję czasami takie coś, to jest taki krem pistachio z białą czekoladą. Daję też te cream pistacja, daję też krem pistacjowy z Fit King Delicious, więc teraz zrobimy test tej nowej pistacji. Mam nadzieję, że ta czekolada mi wyjdzie, bo powiem szczerze, jest tak gorąco, że wydaje mi się, że w ogóle nie będę w stanie zatemperować czekolady, ale no najwyżej się zje brzydką.